Hej, hej, witajcie przy wtorku. Przed Wami recenzja niesamowitego thrillera psychologicznego, którego napisała pani Paulina Cedlerska. Jest to W owczej skórze, książka od wydawnictwa Filia Mroczna Strona, a premiera 26 marzec 2025. Co to była za historia, to oj, nie można po prostu po niej spać, ciągle się o niej myśli i cały czas siedzi nam w głowie. Ja naprawdę czytałam ją mega zachłannie, strona po stronie, bo to opowieść z perspektywy kilku postaci i to, co przeżywają, łączy się później w jedną wielką całość. Mamy też rozłożenie w czasie, kiedy czworo przyjaciół było jeszcze młodych i później, kiedy część z nich już nie żyła. Ogólnym początkiem w tej książce jest opowieść o stadzie wilków, które od małego były przyzwyczajone do życia z ludźmi, ale pewnego dnia znaleziono tam rozszarpane ciało kobiety i to było dziwne, bo właśnie ona się nimi tam zajmowała. Mamy też tutaj dziennikarkę, która robi artykuł o tym wypadku, no i często wpada przez to w kłopoty. Widzimy, że jej mała córeczka i mąż na tym cierpią, ale wiecie co, ta opowieść jest dużo bardziej złożona i nie zawsze to, jak się widzi, jest tym, co tam się dzieje. No, osoba, która prowadzi śledztwo, koniecznie chce dowiedzieć się, czy te dwie sprawy się ze sobą łączą, ale wszędzie spotyka opór. Komuś bardzo zależy na tym, by pewne sprawy bardzo szybko zakończyć. Ktoś dostaje tu zawiadomienia, że ma nie drążyć tematu, lecz im bardziej postaciom zamyka się prowadzenie ich spraw, tym więcej szukają uników, żeby móc nadal je prowadzić. Wiecie, niedługo po tym policja odnajduje małe dziecko dryfujące samotnie na statku. Gdzie zatem są jego rodzice? I jaka matka pozwoliłaby na narażenie życia własnego dziecka? Oj, słuchajcie, tutaj jest pełno spraw, które początkowo się tylko piętrzą. No, <laughs> zdecydowanie nikt tutaj nie jest bez winy, gdyż najlepszym wyjściem dla kilku osób jest zwyczajne tuszowanie wielu spraw. Czytając trzeba mieć oczy szeroko otwarte, bo drobne podpowiedzi się zdarzają, ale zostały ułożone tak, byśmy co innego brali u nich pod uwagę. Autorka opisała tutaj wielką swobodę, która tyczyła się ludzi bogatych. Każda z postaci miała tu życie prywatne i problemy, przed którym uciekali, no powiem Wam, że z ważnych i mniej ważnych powodów. Początkowo trudno jest zrozumieć ich intencje, gdyż my widzimy płytkość ich myśli, a dopiero pod koniec zostają w pełni rozwinięte i wtedy jest takie, aha, o to chodziło. <laughs> Naprawdę czytałam ją w wielkim skupieniu i ogromnej ilości emocji, gdyż temat krzywdzenia innych, a w tym dzieci, jest dla mnie naprawdę mega bolesny. Zdecydowanie ma duży wydźwięk psychologiczny i jest kolejną niesamowitą pozycją, którą bardzo, bardzo Wam polecam. Jeżeli nie czytaliście, a lubicie tą dziedzinę literatury, to po prostu mega Wam polecam. Ile tu się dzieje, to jest, klękajcie narody. Kocham, kocham i uwielbiam. To jest moja najlepsza pisarka, jeśli chodzi o książki w wydaniu thriller psychologiczny i wiem, że każdą jej pozycję mogę polecić, bo jeszcze nie zdarzyła się taka, żebym w którejś powiedziała, a mogło to być inaczej. Było po prostu dla mnie perfekt. Także mega Wam polecam, naprawdę możecie sami spojrzeć na opinię, że po prostu warto przeczytać tę książkę. <laughs> Trzymajcie się cieplutko i życzę Wam miłego wtorku. Pa, pa!